Cześć, siemanko, z tej strony Forever, zapraszam was do kolejnego filmiku. Dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się fleszami. W CS-ie pokażę wam takie flesze, że po prostu mucha nie siada. Niektóre są wzięte z Reddita, niektóre akurat z YouTube'a. Tam patrzymy, jak na przykład jakieś kilka prosów akurat rzuca takie flesze, także postanowiłem je zebrać w jeden materiał. I ostatni flash będzie taki, że po prostu kapcie spadają, a ten flash miałem nagrany chyba ze 3 miesiące temu. I powiem wam szczerze, że czekałem tylko, kiedy go nagrać, no i nadarzyła się taka okazja, że zebrałem jeszcze kilka takich flashyków, żeby wam pokazać, no i na końcu będzie ta perełka, ta wisienka na torcie, także zaczynamy. Ok, pierwszy flash ma miejsce tutaj na mapce The Cache na bombsite A. Jak wiadomo, na bombsite tutaj rzucają sobie terroryści zazwyczaj takiego smoka, który ląduje w tym sobie przejściu, a my rzucamy tego flasha z tej strony tutaj za czerwoną na tym boksie. Celujemy mniej więcej w ten sposób, żeby akurat odbił się od tej części catwalka. Wskakujemy na czerwony i kasujemy wszystkich, którzy są akurat za tym smokiem, którzy akurat wbiegają sobie na bombsite A. Ten flash jest fajny, ponieważ wychodzi tutaj za tego smoka. No terroryści się jego nie spodziewają, to bardziej nie widzą go, ponieważ jeśli jest tutaj smoka, rzucamy flasha tutaj, który się odbija i ląduje tu, to w ogóle nie widać toru lotu tego flasha. Skoro jesteśmy w sumie na cache'u, to jeszcze pokażę jednego takiego flashyka. On jest tak jakby poza marginesem tego filmu, ale skoro jesteśmy tutaj, to w sumie warto o nim wspomnieć, warto go pokazać. Flasha rzucacie, odbijając od tej ścianki, wychylacie i zabijacie tych antyterrorystów, którzy akurat chcą skracać. No, flashyk jest w sumie taki, można powiedzieć, troszkę straszący, ponieważ jeśli antyterroryści będą widzieli, że coś tutaj jest, no to powiedzmy będą na tej wysokości, odwrócą się szybko i wy w tym momencie możecie sobie wychodzić idealnie pod nich, wszystkich zabijając. Także flashyk jak najbardziej bellissima. Ok, teraz przechodzimy do kolejnego fleszyka. Ten fleszyk podłapałem chyba u Stewie'ego 2K, o ile dobrze pamiętam. Właśnie na mapce The Overpass, tutaj w dolnej części tego Feniksa. Fleszyk rzucany był tutaj, jak się blokował. Kucacie i rzucacie mniej więcej, no tak na środku jak stoicie. W ten mniej więcej punkt. Coś, no powiedzmy w ten rewir. Bo jeśli rzucicie z tej strony, to zobaczcie, że on poleci tam, albo co najgorsze odbije się od tej krawędzi tutaj. Natomiast jeśli rzucicie z tej strony, to wiadomo, adekwatnie odbije się z drugiej. Dlatego rzucacie go tutaj w środku. Wychodzicie, zabijacie wszystkich, którzy są tutaj. I jeszcze taki szybki fleszyk. No, nawet na takie szybkie, wiecie, taki szybki wjazd. Tutaj po prostu na odbicie sobie bombside'u. Ten flash to jest, w sumie raczej do niego się nie będziecie szykować, ale możecie go tak wrzucić sobie w sumie na pałę. Może wejdzie, może nie. Chodzi o to, żeby ten flash właśnie wybuchł mniej więcej w tym miejscu, co teraz widzicie. Widzicie? <laughs> Widzicie.
Fleszyk wychyla, a czyli wybucha idealnie tutaj nad tą górną częścią tego shorta i każdy terrorysta, który tutaj siedzi w tej wodzie, dostaje mleko. Także warto tutaj sobie jakoś skoordynować tego flesza z gościem, który na przykład stoi sobie tutaj za tym dildem, tak? Ten fleszyk leci, wszyscy dostają mleko, on wychodzi po prostu i zabija wszystkich, którzy tam są. Także fleszyk kolejny bardzo dobry. No teraz przenosimy się na mapkę The Cobblestone i moi kochani, tego fleszyka oraz ten smok, który tutaj zaraz wam pokażę, zobaczyłem też w jakimś meczu, tylko szczerze mówiąc nie pamiętam w jakim, kto przeciwko komu grał, ale w każdym razie to był to jakiś mecz wyższego szczebla, że tak powiem. No wiadomo, że tutaj jesteśmy w dropie, każdy poznaje mniej więcej tą miejscówkę, także szukamy sobie tutaj takiej cegiełki, znaczy takiego w sumie bloku kamiennego. Widzimy tutaj mamy tą plamkę, celujemy teraz w tą, no to jest jedyna taka cegła, która w tym miejscu ma charakterystyczną taką czarną smugę. Celujemy w to miejsce i szukamy akurat mniej więcej w te jakieś rejony celujemy. Najpierw zacznijmy od tego smoka, czyli to jest smok rzucany w ten sposób. Czemu on jest fajny? Ponieważ po wyjściu to jest taki, wiecie, taki one way, nie? Że widzicie, że akurat tutaj antyterroryści po prostu widzą tego smoka, więc no starają się jakoś podejść pod niego. Natomiast terrorysta, który się tutaj ustawi, widzi wszystko, co akurat tam rotuje z bombside'u B. Także smoke najlepiej skoordynować sobie akurat z flashami, które zaraz wam zademonstruję. Czyli tak, rzucamy sobie smoka i teraz flash, tak, jeden, zobaczcie, że on wychodzi, ląduje gdzieś mniej więcej tam, natomiast najlepiej rzucić flasha cofając się jeszcze, nie tak, cofając się jeszcze trochę do tyłu, żeby był taki bardziej popowy ten flash. Widzicie, że gościu dostał kompletne mleko, ten flash wcześniejszy, który rzucałem, wybuchał trochę dalej. No wiadomo, że troszkę złapię tutaj gości, którzy akurat powiedzmy patrzą sobie przez bramę, ale im bardziej wychylicie się na przykład do tyłu, im bardziej się cofniecie, tym ten flash będzie tak jakby taki bardziej pop flashowy. Widzicie? Jest różnica, także koleżka tutaj dostaje mleko, wychodzimy i bardzo prosty frag. No dobra, jesteśmy teraz na kolejnej mapce, jest to Demirage, Bombsite B i ten fleszek będzie lądował tak, pyk i tutaj prosto do kuchni, takim, wiecie, takim w sumie fajnym odbiciem. Oczywiście tego smoka fajnie jest rzucać, jeśli mam tutaj zasmokowane wejście tutaj od strony drzwi do kuchni, no żeby, wiecie, nie martwić się o swoje plecy. Flesza należy rzucić mniej więcej w ten sposób, żeby on wleciał sobie tutaj tak idealnie. Fleszek ląduje i czyścicie po prostu całą kuchnię. Oczywiście można zrobić taki myk, żeby tutaj był powiedzmy jest smoke. Tutaj ląduje jakiś smoke. Rzucacie tego flesza. O, wchodzicie, wbijacie się i czyścicie powiedzmy całą kuchnię. Warto też wspomnieć wam tutaj, że ten fleszyk czasami może nie wejść, ponieważ jeśli traficie nie tak. Dobra, może się uda za którymś razem.
O, w ten sposób. Kiedy traficie na łącze o tej i tej części, tego murowanego z tym drewnianym. Jeśli traficie akurat w to miejsce tutaj, no to ten flash odbije się w sumie jakby chciał, a nie mógł. Także warto sobie przećwiczyć kilka razy rzucanie tego flaszyka, żeby wiedzieć, w którym miejscu akurat należy puścić, w którym miejscu celować i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, że sobie przećwiczyłem tutaj, żeby nie było <laughs> żadnego faila i każdy flaszyk wpada tak jak powinien. Także lecimy do ostatniego flasha, jaki mi został. Ok, jesteśmy teraz przy ostatnim flaszyku na mapce The Nuke. Ten flaszyk w sumie jest tak perfekcyjny, dosłownie jest nie do zdodżowania, że tak powiem. Ten flaszyk oślepi zawsze każdego, kto stoi mniej więcej w tym rejonie. Czy tam, czy tu, czy nawet powiedzmy tutaj sobie na blisko jakoś stanie. No bo ten gościu, który będzie stał tutaj, rzecz jasna tego flaszyka nie dostanie. Ten flash też był w jakimś meczu chyba rzucany przeciwko Virtus Pro. Pamiętam, że tutaj chyba Pasza stał z awką wcelowany i dostał tak flasha, że po prostu nawet nie wiedział skąd to mleko do niego poleciało. Więc tak, ustawiamy się tutaj przy tym rogu. Szukam sobie literki C i celujemy dokładnie w ten punkt tutaj. O. I zobaczcie teraz, jak ten flaszyk leci. Patrzcie. 50 odbić. I zobaczcie, gdzie jest ta kreska, gdzie wybucha ten fleszyk. No, dosłownie nie ma szans, no to jest ułamek, po prostu jakieś chyba, nie wiem, 50 <laughs> czy 100 milisekund ten odcinek tutaj. Czyli jeszcze raz wam zademonstruję. Widzicie? Fleszyk dostaje każdy, który stoi na tamtej pozycji. Spróbuję jeszcze raz jakoś się szybko tam przemieścić. O, teraz jakoś nie pykło. O, widzicie? Mniej więcej tak wygląda ekran gościa, który tym flashem dostaje. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że fleszyki wam się podobały i po prostu, no, bellissima, cud, miód i orzechy z tymi fleszami, co? No, w sumie, <laughs> dobra, to by było na tyle w tym materiale. Jeśli wam filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zostawcie jakiś fajny komentarz, ponieważ ja komentarze wszystkie czytam. Tak, ja czytam komentarze, to nie jest żaden fake. Co nie, panie bocie, panie Elliot, czytam komentarze? Nie. On kłamał. On kłamał, nie wierzcie mu. Oczywiście też zostawcie dzwonek, żebyście nie przegapili żadnego filmu. Filmy wrzucam jakoś teraz 17, 18, ponieważ jest teraz lato. Wszyscy siedzimy na dworzu, pijemy piwko, soczek czy co tam. Dobra, może się trochę zagalopowałem. Okej, dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!